Simon Sinek, autor i mówca motywacyjny, mówi tak. Dobry lider poświęca dla swoich ludzi czas, energię i swój własny komfort. Nazywam się Darek Goc, oglądasz Stówę dla lidera, czyli o przywództwie w 100 sekund. Czas, energia i własny komfort to najbardziej wartościowe źródła, z jakich czerpią charyzmatyczni liderzy. Dlaczego tak się dzieje? Bo dając innym swój czas, energię i rezygnując z własnego komfortu, pokazujesz ludziom, jak bardzo ci na nich zależy. A my ludzie uwielbiamy tych, którzy okazują nam, że im na nas zależy. Czas ma to do siebie, że bezpowrotnie przemija. Więc jeśli spędzasz go z kimś, budując wartościową relację, z kim dzielisz się wiedzą, komu pomagasz osiągnąć lepsze wyniki, to tak naprawdę dajesz mu coś, co w biznesie jest bardziej wartościowe niż wynagrodzenie. Dajesz mu czas, którego w przeciwieństwie do pieniędzy już nie da się odzyskać. I ludzie wokół to wiedzą i bardzo doceniają. Energia to coś, czym zarażasz innych. Dajesz motywację, gdy ludzie zjeżdżają w dół energetyczny. Dajesz nadzieję, kiedy pojawiają się trudności i zwątpienie. Dajesz uśmiech i luz, kiedy ich potrzeba, oraz powagę i skupienie, gdy należy wytężyć siły. Dając innym swoją energię, stajesz się siłą napędową i dobrym duchem zespołu. Twoim największym obowiązkiem jako lidera jest służyć innym. Jeśli zależy ci na tym, by zbudować i utrzymywać pozycję przywódcy, na którym chętnie podążają ludzie, musisz inwestować w relacje, więzi i zaufanie. Ludzie muszą uwierzyć i wiedzieć, że mogą na ciebie w każdej sytuacji liczyć, a to w wielu życiowych sytuacjach będzie wymagać od ciebie poświęcenia własnego komfortu. Jesteś gotowy, by dawać ludziom czas, energię i własny komfort? Jeśli tak, to chęci i gotowość przekuwaj w czyny i bądź na co dzień osobą, której zależy na innych i nie boi się tego okazywać. Dziękuję Ci za tą stówę, którą właśnie w siebie zainwestowałeś. Do zobaczenia.